Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić temat, no może i wydawać się śmieszny, aczkolwiek mowa o bilach wbitych. Bile wbite, oczywiście, no wiadomo, bila wbita to bila w łuzie. Jakiś czas temu, tak troszeczkę tam, jeżeli ktoś z Was może na jakichś forach bilardowych gdzieś tam sobie jest i śledzi, było takie zdjęcie, taki przypadek i co teraz? Mianowicie dwie bile. Dwie bile, które zatrzymują się w łuzie. Łuza jest tak skonstruowana, że te dwie bile, znaczy w zależności od stołu, że te dwie bile potrafią po prostu się zaciąć nad koszem. Bo tu akurat mamy kosze, może być to mechanizm spustowy. To też właśnie ten przypadek skłonił mnie do opowiedzenia, może nie opowiedzenia, ale pokazania, jak to się ma, bo tam rozmowy rozgorzały na temat bile wbite, czy nie wbite, czy wiszą, czy wyciągnąć, czy dobijać i tak dalej, i tak dalej. To też mnie skłoniło do nagrania tego odcinka. Zapraszam. Nad wbijaniem bil nie ma co się rozwodzić. Podchodzimy, celujemy, patrzymy, co chcemy zrobić i wbijamy. Bila wbita to jest inaczej bila, która wpada do kosza. Poziom stołu, poziom blatu jest bila, że tak powiem, opuszcza pole, wpada poniżej do kosza. Czy to jest mechanizm spustowy, gdzieś te bile sobie tam lecą, bila jest wbita. Co jeżeli tych bil mamy tak dużo, zdarzyć się może, że tych bil mamy na tyle dużo, że podchodzimy i zagrywamy. Teoretycznie bila w tym przypadku nie spadła w dół. Ona jest jakby, no ona już jest troszeczkę poniżej, ale całą swoją objętością jeszcze nie spadła w dół. Wszystko zależy, jak mamy te bile poukładane.
Uważa się bile wbite, jeżeli nawet one wiszą w powietrzu, zacięły się w łuzie o bandy. One wiszą obydwie. Bila wbita uważa się za wbitą, jeżeli nawet w łuzie, wisząc w powietrzu, jeżeli usuniemy przeszkodę typu druga bila, która ją podpiera z boku, bądź bile, które są w koszu lub w mechanizmie stoją, jeżeli te bile spod spodu usuniemy i ta bila wpadnie, jest uważana ona za bilę wbitą. I tutaj nie ma co dywagować. Taki przypadek bili wbitej i niewbitej. Był taki słynny mecz, chyba pan Skowerski z panem Wołkowskim grali. Prosta bila, dosłownie na wprost uderzenie, co się okazuje. Mocny strzał, mocne uderzenie, bila wpada, kręci się i wypada na stół. Obojętnie ona sobie gdzieś staje, popełniony faul tutaj nie został. Biała bila gdzieś tam sobie stanęła, nie wpadła ani nie wypadła. Ta bila, która wypadła z powrotem, ona zostaje. To nie jest bila zaliczana do bil wbitych. No taki ciekawy przypadek. Niby zaliczyliśmy coś, co jest poniżej blatu, a bila wypada na stół. Uczestniczy ona dalej w grze. Także nie jest to bila wbita. Przypadek, który mówiłem ciutkę wcześniej. Jeżeli bila zawiśnie, jest podpierana przez inne bile w łuzie. Ta bila jest ostatnia bila, która wpadła. Ona jeszcze jest jakby nad stołem, jeszcze podpiera się, ale gdybyśmy usunęli tę bilę spod spodu, ta bila oczywiście no siłą rzeczy wpadnie, jest zaliczana jako bila, która jest wbita, ale wystaje jeszcze. Zagranie białą bilą w taką właśnie bilę jest jako faul. Ja może pokażę. Przestawiłem w tej chwili tą bilę, ale zagranie białą bilą w bilę, która jest jakby jako wbita bila, traktujemy białą bilę wówczas jako bilę wbitą. To jest coś takiego, jakbyśmy mamy bilę jakąś tam w kieszeni wbitą i sobie tak po prostu byśmy to zrobili. Bila, która uderza bilę wbitą, Bila biała, która uderza bilę wbitą, jest traktowana jako też bila wbita. No wiadomo, bilę białą jak wbijamy do łuzy, popełniamy faul. Przeciwnik ma wówczas zagranie z ręki. Dobrą praktyką jest, znaczy może nie dobrą praktyką, ale czasami nie mamy wyjścia. Jeżeli gramy, obojętnie jaka jest odmiana w bilard, gramy. W jednej kieszeni znajduje się za dużo bil, boimy się, bo chcemy mocniej zagrać, jakąś rotację, coś. Boimy się, że nasza bila może nie wpaść, nie wiem, zakręcić się po koszu, wypaść czy coś. Dobrą praktyką jest poinformować naszego przeciwnika, że podchodzimy, chcemy rozładować jakby tą naszą kieszeń. Informujemy oczywiście przeciwnika, on wyraża zgodę. Bierzemy bilę i wyciągając wkładamy do innych kieszeni. A dlaczego o tym mówię? Wyobraźcie sobie sytuację, aha, jeszcze zanim, tak w ogóle jeżeli jest sędzia, to jest obowiązkiem sędziego, że tak powiem, on to zrobi najlepiej. Ale dlaczego informujemy o tym przeciwnika? Zdarza się, że ktoś chce się poddać. Wyciąganie bil, ogólnie rzecz biorąc, tak o sobie w trakcie gry, bez informowania, powiedzmy, czy proszenia przeciwnika, to jest nic innego jak poddanie partii. Dlatego tak ważne jest, gramy, gramy, owszem, jest pełno, chcemy tu zagrać, podchodzimy, mówimy sorry, rozładuję łuzę i zagrywamy. Bez wiedzy przeciwnika takie coś to jest poddanie partii. Często się zdarza, że zagrywając naszą białą bilę, kulamy naszą kulę, wszystko odbywa się prawidłowo i ta nasza kula kolorowa dosłownie na samiutkim narożniku w łuzie zawiśnie. Przepisy mówią w ten sposób, że sędzia jest od tego, by dopilnować, aby następne zagranie, powiedzmy, że nie wbiliśmy, tak? No, kulnąłem, ona sobie stanęła i w tym momencie już od razu odchodzimy i podchodzi przeciwnik. Nie. W przypadku takiego zagrania liczy się, że tak powiem, 5 sekund. 5 sekund na to, czy bila może zechce wpaść, a może zostanie. I od tego właśnie jest sędzia. To też nie powinniśmy się podpalać, że o, zrobiłem faul czy coś tam, tylko należy odczekać do następnego zagrania przynajmniej 5 sekund.
Zdaję sobie sprawę, że temat filmu może nie jest jakiś wybitny i sprawiający problemy, ale no, zdarza się, tak? Może się zdarzyć coś takiego. To wszystko też w zależności od konstrukcji łuzy są różne, na bardziej większe skosy, mniejsze skosy. Czasami łuza jest tak jakby ścięte, te bandy są w kierunku jakby do wewnątrz, w kierunku pola gry, więc wszystko jest, no wszystko w zależności, żebyście wiedzieli na przyszłość, zawisną Wam dwie łuzy, dwie bile, przepraszam, traktujemy jako bile wbite. Mam nadzieję, że materiał się podoba. Rozwiałem pewne jakby niuanse, zapytania czy wątpliwości. Będziecie wiedzieć, jak z takimi zagraniami postępować. Dzięki za oglądanie. Cześć!